That was nice. That was really nice. That was really nice. O, Johnny.
Twój agent specjalnej troski chyba szuka rozgrzeszenia na dnie kieliszka.
Gadałem z Songbird przez relik. Odzyskaliśmy kontakt. Wszystko w porządku?
Tak. Po prostu muszę się zastanowić. Tak jestem skonstruowany. W trudnych momentach potrzebuję chwilę pomyśleć.
I co? Wymyśliłeś coś?
Że już wiemy, kto stał za zamachem na Myers.
Wydaje mi się, że Songbird.
Dobrze ci się wydaje. Nie wiem jak ty, ale ja bardzo, ale to bardzo nie wierzę w zbiegi okoliczności.
Jakie zbiegi okoliczności?
Samolot rozbija się akurat w mieście, gdzie siedzi facet, który z tajnego bunkra wyciąga zapomnianą technologię mogącą uleczyć Somi. Od początku podejrzewaliśmy, że robota przygotowana była od wewnątrz. A teraz możemy mieć już pewność, że stała za tym Songbird.
Tak, to samo pomyślałem. Jak zaczęła mówić o tym lekarstwie dla nas obojga, że ma je Hansen, wszystko zaczęło się układać w całość.
Aha, dokładnie tak. Musiała dogadać się z Hansenem już wcześniej. Sprzedała mu prezydentkę w zamian za dostęp do technologii.
O, sprzedać prezydentkę NUSA kryminaliście. To gruba rzecz.
Myers popychała ją do przekraczania kolejnych granic, aż Somi pękła.
Jeśli to wszystko prawda, Songbird dopuściła się zdrady stanu.
Nie jestem sędzią. Nie mnie to oceniać. Myślę, że Somi grała na dwa fronty. Jednocześnie rozmawiała z Hansenem i z tobą.
Po Hansenie pojawiasz się ty i twój relik. Ratujesz prezydentkę, załatwiasz Somi rozgrzeszenie. No i potrzebujecie tego samego, leku. Więc w razie gdyby jej plan się posypał, będziesz gotowy jej pomóc.
I oto jesteśmy.
I oto jesteśmy, na ratunek Songbird. Ta dziewczyna zawsze myślała kilka ruchów do przodu, ale też nigdy nie umiała dobrze ocenić sytuacji. Gdyby grała w szachy, byłaby mistrzynią błyskotliwych posunięć i pięknych porażek.
Mam wrażenie, że ona cały czas w coś gra. Jest trochę bardziej szczera niż na początku, ale nie mówi mi wszystkiego.
Pewnie masz rację. Czujność nie zaszkodzi. Ale jak znam Somi, to naprawdę zależy jej, żeby być z tobą fair.
A ty? Jak się z tym czujesz?
Nie jestem przekonany, ile w tym winy Somi. Długie lata w tej branży nauczyły mnie, żeby zadawać pytania, po nich kolejne pytania, bo nic nie jest takie, jak się wydaje. Teraz musimy wyciągnąć ją z tego gówna, a potem będziemy się zastanawiać, co dalej.
W porządku, ale musimy patrzeć jej na ręce.
Zasada ograniczonego zaufania. Jasne. No dobra, wracając na ziemię. Co musimy zrobić, żeby ją uratować?
Żeby zdobyć tech, który uleczy mnie i Somi, musimy przygotować się na spotkanie z Hansenem. Mamy przyjść na to spotkanie jako para netrunnerów. Wcześniej trzeba ukraść ich osobowości. Cokolwiek to znaczy.
Kradzież osobowości, czyli robota jak w Kolumbii. Kim oni są i gdzie ich znajdziemy?
Jak to zrobimy? W sensie, wiesz, jak się kradnie czyjąś osobowość?
FIA ma dostęp do technologii masek. Wyglądasz i zachowujesz się zupełnie jak osoba, której tożsamość przejąłeś. Widziałeś, jak Alex to robi. Żeby to przygotować, potrzebujemy skanu tej osoby.
Songbird przekazała mi jeszcze tę drzazgę. Zobacz. A nasze cele to rodzeństwo, rude bliźniaki. Kręcą się gdzieś tutaj.
Musimy zdobyć próbkę ich różnych zachowań. Trzeba z nimi pogadać, a w trakcie rozmowy ich zeskanować.
Rozumiem. Chyba. To co, bierzemy się do roboty?
Tam są.
No leć, <laughs> Jeszcze mi to trochę pewnie zadział, to jest jedna z tych dłuższych misji.
No, ziemia do wi.
Faktycznie. Szybko ich namierzyłeś.
Zauważyłem ich już chwilę temu. Zwracali na siebie uwagę.
Wybrali ruletkę.
Alex, słyszałaś?
Jestem i wszystko słyszę. Przygotowuję już sprzęt i oprogramowanie.
Jesteś w tym nowy, ale nic się nie martw. Zrobimy to razem. Ty zeskanujesz jedno, ja drugie. Alex nas poprowadzi.
Vi, przelewam ci na konto sumkę z kilkoma zerami. Fundusz operacyjny. Zamień to na sztony i zagrajcie z nimi.
Podchodzimy osobno, żeby się nie zorientowali, że się znamy.
Do roboty.
Show must go on.
W ogóle ta ruletka to dla nas okazja. Przy grze człowiek pokazuje emocje. Inny kiedy wygrywa, inny kiedy przegrywa. Jak znalazł.
Witam pana.
Chcę kupić sztony.
Oczywiście. Życzę wielu wygranych.
Teraz ważne. Nie jesteś tu, żeby się bawić. Obstawiaj tylko czarne lub czerwone. Najprostszy zakład. Bez szaleństw.
Przyjąłem.
20, parzyste, czarne.
Dołączasz?
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Można obstawiać?
Oczywiście, proszę.
Niech będą czerwone.
Rozluźnij się, postaw im drinki, wiesz, zagadaj. Dołączę do ciebie za kilka minut.
Zakład przyjęty. Zamykamy zakłady na tę rundę.
Przedstawisz się?
Vi. A ty?
Aurora Cassel. A to mój brat, Aymeric.
Jak wam idzie?
Dopiero zaczęliśmy.
Co pijecie? Ja stawiam.
Bourbon dla mnie. Niestety, mój brat to abstynent.
O, szanuję, szanuję.
W takim razie bourbon dla Aurory, Real Water dla Aymerika.
A dla pana?
Niech będzie gin z tonikiem.
Gin z tonikiem, dobrze. Już przynoszę.
Oj, braciszek abstynent, szanuję, szanuję.
1, nieparzyste, czerwone.
Merde!
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
No to obstawiamy. Ostatnia szansa.
Czarne.
Vi, nie mogę się połączyć z Reedem. Nie wiem, gdzie jest. Graj na czas.
Tak sobie myślę. Skoro tu jesteś, pewnie też masz swoje <laughs> na sumieniu, jak wszyscy tutaj. Albo jesteś tylko turystą. Jednym z tych lamusów, którzy lubią cudy dreszczyk emocji. Hm?
Prowokuję cię.
A jak myślisz?
Podrywasz mnie? Nie przy pierwszym drinku.
8, parzyste, czarne.
O, tak.
Nic to po mnie.
Dan Kieszynka.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Kiedy tu podszedłem, chyba przerwałem wam rozmowę.
Nie przejmuj się tym.
Daj spokój. Vi chce być tylko uprzejmy.
Kokieterka. O, widzę. Już widzę, jak mnie kokietuje.
Mam rację, Vi? Chyba nas nie podsłuchiwałeś, co?
18, parzyste, czerwone.
Cholera. Wciąż nie odpowiada. Mam złe przeczucia.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Ha! Zawsze miałam szczęście.
<laughs> Złapany na gorącym uczynku. Ale na moją obronę wystajecie z tłumu, nawet tutaj.
Doprawdy? To niebezpieczne. Nawet bardzo, żeby tak podsłuchiwać nieznajomych? Można usłyszeć zbyt wiele.
Słuchaj, nie możemy dłużej czekać na Reeda. Musisz samodzielnie wykonać oba te skany.
Gadamy o miejscowej polityce, a konkretnie o Hansenie. Niezły kozak. Sprzedaje duże strzelby za duże pieniądze, ale popatrz, na tej imprezie masz celebrytów, polityków, szefa policji. No i pojawia się pytanie, czy nie lepiej byłoby Hansenowi po prostu przejść na legal? Ja mówię, że tak. Mój brat, że nie.
6, parzyste, czarne.
Cóż, to nie jest mój szczęśliwy dzień.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Kluczowe pytanie to, kim jest Kurt Hansen?
Vi, uważaj z nimi.
Hansen to biznesmen. Tylko taki bez garnituru.
Ja pierdolę. Nie macie za grosz wyobraźni.
Kurwa, nie daj się tyrać. Nie wiem, wybrnij z tego jakoś.
To może ty mi powiedz, co myślisz o Hansenie?
Chodzi o to, żeby korzystać z życia. Wojny prowadzi się dla pieniędzy. A po co ci pieniądze, jeśli musisz je ukrywać? Ja to wiem. Aymeric to wie. Hansen, jeżeli jest mądry, też powinien to wiedzieć.
36, parzyste, czerwone.
Kurwa, to jeszcze będę z całą mamoną.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Tu ne sais pas son ton de devenir trop pote avec lui?
Fais pas ton jaloux, petit frère. C'est pas comme si on allait baiser, lui et moi.
Francuzi.
Doprawdy uroczy ten wasz teatrzyk.
Widzisz? Jesteśmy uroczy. Ja, na miejscu Hansena, wzięłabym się za Dogtown, wypierdoliła stąd Julie i zmieniła w raj dla bogaczy. Otwierasz nowe miejsca pracy, inwestujesz w społeczność, organizujesz bankiety.
Rozgadała się. Dobrze.
Na działalności charytatywnej można wyprać miliardy, a potem korzystać.
5, nieparzyste, czerwone.
Ja pierdolę, przecież to cała hajs zaraz zgadnę.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
To przepięknie infantylne.
Co?
Hansen i przechodzenie na legal? Poważnie? Proszę cię.
Dalej nie mam kontaktu z Reedem. Ale nie przerywaj, pogadaj z tym drugim.
Hansen jest władcą Dogtown. Mógłby tego użyć.
To znaczy jak? Zostać burmistrzem? Pff. Jest bardzo dobry w tym, co robi. To zawodowy przestępca.
Kiedyś był żołnierzem, dziś jest przestępcą. Czemu nie może być biznesmenem?
On jest biznesmenem. Przechodzenie na legal? Strasznie dużo pracy, żeby zmienić etykietki.
Dobrze, otworzył się.
W końcu.
19, nieparzyste, czerwone.
Putain!
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Jak chcesz jeszcze coś dodać, to mów.
Powiem tak, Vi. Mnie by nie robiło żadnej różnicy, czy sprzedaję broń, czy mieszkania. Żadnej. Marnować teraz 5 lat na zmianę branży. Co? Dla etykietki? Szczerze? Mam wyjebane na bycie uczciwym człowiekiem.
20, parzyste, czarne.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Już prawie to mamy. Daj mi teraz coś ekstra. Jakąś naprawdę dużą emocję.
Lubicie ryzyko?
Oh ma vie, t'as pas d'idée.
Myślałem o dodaniu nieco pieprzu do naszej gry.
Pieprzu. Aha.
No, zaciekawiłeś mnie.
Rzućmy na szalę wszystko, co dziś wygraliśmy.
Obstawiamy przeciwne kolory. Okej. Czyli wygrasz ty albo my. Któryś z nas wszystko straci.
Dokładnie.
Czekaj. Niby podchodzisz do stołu, niby stawiasz nam drinki, a teraz chcesz grać o wszystko. A, nie podobasz mi się. Może powiedz coś wreszcie o sobie, co?
Ostrożnie.
Jestem V. Towarzystwo Afterlife. I tyle musi ci wystarczyć.
I co? Zadowolony? Lubię cię.
Kokieterka.
Wybierz kolor.
Czarne, czarne.
Wybieram czarne.
To my czerwone. Piękny kolor.
Let's see who will win. Czarne czy czerwone?
Dawaj, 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 dawaj!
21, nieparzyste, czerwone.
Ajaj. Ale taki miał być plan w sumie.
Raz na wozie, raz pod wozem. Zostawcie nas na chwilę samych, proszę.
Coś tu jest nie tak. Czyżby Hansen coś zwęszył?
To nara.
Dobrze wiem, że twój kolega Reed to agent FIA. Zakładam, że ty też jesteś agentem. Zgaduję, że to wy dwaj jesteście odpowiedzialni za wywiezienie prezydentki z Dogtown. Powinienem was za to odesłać do domu w kawałkach.
Kto się wygadał?
Uuu, straszysz mnie?
A co? Boisz się? Nie straszę. Po prostu rozmawiamy.
Nie zabijesz nas. Dobrze zgaduję?
Prawdę mówiąc, miałem już dość tego medialnego ping-ponga i kręcenia gównianej propagandy. Na szczęście to już za nami.
Zawsze do usług. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Wypuszczę ciebie i Reeda wolno. Wyjdziecie stąd w jednym kawałku o własnych siłach. Powiedzmy, że to na znak dobrej woli To wasza dziewczynka sama do mnie przyszła. Nie chciała już dłużej łamać międzynarodowego prawa na życzenie prezydentki. Musiała od niej uciec. Przekraczanie Blackwalla i granie z bezpieczeństwem sieci dla własnych korzyści. Nieładnie. Co by Netwatch powiedział? Przekaż to prezydentce Myers i powiedz jej, że mam jej zabawkę masowej zagłady i żeby się łaskawie odpierdoliła, albo wszyscy się o niej dowiedzą. Na mnie czas. Reeda znajdziesz na dole.
Czy jąka zakosił?
Dobra, Vi. Mamy to.
Co za dupek. Słyszałaś, co powiedział?
Ta, słyszałam. I bardzo, bardzo mi się to nie podoba.
O.
Ten skurwiel powiedział, że znajdę Reeda na dole.
Wiem. Nie podobał mi się jego ton. Spadaj stamtąd, Vi. Lepiej nie kusić losu. Kieruj się do windy i na dół. Muszę wiedzieć, co z Reedem.
Koniecznie musisz coś zjeść, Lizzie. Nie możesz tak się...
Co była za Lizzie?
Koniecznie musisz coś zjeść, Lizzie. Nie możesz tak się wykańczać.
Cześć, Lizzie.
Daj spokój. Vi? Ty tutaj?
Mogę zapytać o to samo.
Czasem bywam i w takich miejscach. Dogtown. Nie ukrywam, że to zastrzyk adrenaliny. Ale mniejsza. To jest Avi, mój nowy ochroniarz. Najlepszy, jakiego miałam w życiu, tylko trochę nadopiekuńczy.
Miło mi. Fajna stylizacja.
Podoba ci się? Jest twoja.
Poważnie?
Dla ciebie to będzie cenna pamiątka. Dla mnie to tylko rekwizyt sceniczny. Wolę, żeby została u ciebie.
Wow, dzięki, Liz. Wyglądasz, jakbyś już opuszczała imprezę.
Niedługo się zawijamy, tak. Będziemy się bawić na jachcie mojego znajomego z Lagos. Będą nasi przyjaciele, fajerwerki, nurkowanie. Prywatny pokaz mody. Zabrałabym cię ze sobą, ale tak między nami. Właściciel jachtu to straszna mękoła. Źle reaguje na nowe twarze. Rozumiesz? Na pewno zrobi straszną dramę, której wolę ci zaoszczędzić.
O, dzięki, Lizzie. A masz jakieś plany na kolejny album? Szykujesz coś?
Być może. Na razie dużo myślę o mgławicach, galaktykach i żółwiach morskich.
Powiesz coś więcej?
Właśnie powiedziałam ci więcej niż mojemu producentowi. Musisz cierpliwie czekać.
Wszystko u ciebie w porządku? Kiedy się ostatnio widzieliśmy, wiesz.
Świetnie. Nigdy nie czułam się lepiej. Tak. Nigdy nie czułam się lepiej.
No, to oby tak dalej. I miłej zabawy.
Trzymaj się, Vi. Nie przestawaj żyć na krawędzi.
Jeśli chcesz, to za 5 minut możemy...
No dobra. Dostaliśmy jeszcze coś od Lizzie. Nie pamiętam totalnie tej typiary.
O, jesteś jednym z tancerzy.
Czy mogę zobaczyć zaproszenie?
Jasne. Wszystko okej?
Proszę się nie martwić, to tylko rutynowa kontrola. Życzę miłej dalszej zabawy.
Ej, coś się dzieje?
Myślę o tym, co powiedział Hansen.
Songbird to chodząca broń masowej zagłady. A Hansen mają w garści.
I w każdej chwili może z nią zrobić, co zechce. Słuchaj, Vi. Trzeba ją z tego wyciągnąć. Dla dobra nas wszystkich.
Facet wie o grzechach Myers.
Jeśli do wiadomości publicznej wydostanie się informacja o tym, że prezydentka złamała prawo międzynarodowe dotyczące cyberprzestrzeni.
NUSA ma przejebane.
Mhm. Myers będzie miała wybór. Albo pozwolić, żeby wdeptano ją za to w glebę, albo postawić się całemu światu i wywołać kolejną wojnę. Och, czemu nigdy nie możemy zrobić czegoś po prostu według planu? Och, mam złe przeczucia. Bardzo złe.
Teraz razem z kolegą zapierdalacie do wyjścia. Prosto przed siebie. Odprowadzę was.
Chodź, Vi. Nie ma na co czekać.
Reed.
Nie teraz.
Spróbuj mnie zmusić.
Po prostu chodźmy, Vi.
Wzięli do jego pobili.
Czekaj. To wasza dwójka włamała się dzisiaj do hotelu. Kurwa. Jakoś weszliście przez tunele.
Wiesz co, chyba nas z kimś pomyliłeś.
Masz coś do... Tak, to wy.
Oj, wpierdol będzie. Oj, to będzie wpierdol.
Nie będzie łatwo.
Na pochwałę czekasz? Spieprzaj. Zawsze możecie zostać. Popracujecie obaj na kolanach.
Za dużo ich jest.
Nie zwracaj uwagi. Zaraz stąd wyjdziemy.
Ja to się jeszcze do nich wpierdolę.
I po chuj był ten teatrzyk?
Ja się to jeszcze wpierdolę. Wtedy mam, kurwa, łby obetnę naszą do środka jeszcze, kurwa, tam bargestom. Też nie, bo to wy jesteście bargeści. No to dam psom. Przynajmniej będzie z was jakiś pożytek.
Macie szczęście, kurwy bez honoru. Wypierdalać mi stąd.
Chodź ze mną.
Dobra, co chcieliśmy, to zdobyliśmy.
Jak robota, Vi?
Mamy wszystko.
Ogarnąłeś netrunnerów? Obydwoje sam?
Mamy wszystko.
No, no, i potem jeszcze zniknąłeś stamtąd jak gdyby nigdy nic? Ekstra.
Lepiej mi powiedz, co się z tobą działo. Martwiliśmy się.
Nie chciałem narażać misji, więc dałem się odprowadzić ludziom Hansena. A zawinęli mnie, zanim zdążyłem do was podejść. Resztę możemy pominąć. Lepiej mów, co się tam działo na górze. Jakieś problemy?
Przyszedł Hansen. Zagroził, że jeśli Myers mu nie odpuści, opowie całemu światu o przebijaniu Blackwalla i o Songbird.
Czyli wie, czym jest Somi dla prezydentki.
Bronią masowej zagłady. Tak, wie o wszystkim. Musimy ją stamtąd wyciągnąć, Reed.
Tego się spodziewałem. Dobra, słuchaj, ja i Alex zajmiemy się analizą danych od Songbird. Zejdzie nam na to dzień lub dwa.
Dobra, będziemy w kontakcie.
Dzięki. Odezwiemy się do ciebie najszybciej, jak to możliwe. I jeszcze jedno, Vi. Zajebista robota.
No i dobra. Mamy to. Poczekaj jeden dzień na telefon od Reeda. Co ja w ogóle dostałem od tej... Co to kurwa jest? Zablokowana. Przyczyna dźwięku Amikiri. Nie wiem nawet kurwa co to jest. Czyli tutaj jest ogólne wejście. Fanowe. Dobra. Tutaj zakończymy.